Siemaneczko, z tej strony Rodzynek, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj sobie potwieramy 5 pojemników, taka nowa seria, szybka piątka się będzie nazywać, pomysł podesłany od widza, także dziękuję, będę wam tu się starał pokazać jakieś fajne pojemniki z naklejkami, skrzynki i tego typu rzeczy. Dzisiaj pojemnik z naklejką Perfect World 1, jak widzicie mamy no 5 sztuk, tak jak powiedziałem. Jest to fajny pojemnik, bo ma on aż 25, 26 nawet procent szans na profit. A cena takiego pojemnika to jest 1 dolar, więc jest to chyba najlepszy pojemnik z naklejkami do 5 zł, jaki możecie aktualnie kupić. Zobaczymy, czy uda nam się wydropić coś profitowego. Naklejki, które nam dają profit, no to jest ten smok obrońca, ten wyszukany koi też nam daje profit. Fioletowa naklejka nam chyba po prostu zwraca i ta naklejka też nam zwraca pojemnik. Także co, no myślę, że nie przedłużając, mam nadzieję, że takie szybkie odcinki wam się będą podobać. Otwieramy pierwszy pojemnik, zobaczymy, co poleci. No, mam nadzieję, że dzisiaj chociaż jedna folia nam poleci. Dobra, no leci nam naklejeczka, która nam zwraca skrzynkę, no także nie jest źle, jest całkiem spoko, dopóki nie tracimy. No i oczywiście chciałbym dzisiaj zrobić proficik. To chyba zwraca nam tylko połowę pojemnika. Dobra, lecimy z trzecim pojemnikiem. No jakby jedna folia poleciała, to już byśmy mieli zwrócony opening. Okej, fioletowa, także zwrot pojemnika jest całkiem spoko. Pod koniec odcinka będziecie mieli na ekranie, ile mniej więcej wyszliśmy, czy zarobiliśmy, czy nie. No znowu naklejeczka, która nam chyba zwraca połowę pojemnika. Także jak widzicie, no pojemnik się całkiem fajnie zwraca. Koi, nie wiem ile ta naklejka, możliwe, że ona też jakoś tam zwraca w miarę nam tutaj cenę. Sprawdźmy sobie, ile jest warta. No, złotóweczkę, to ona nie jest wcale aż taka droga. Mam nadzieję, że taki szybki filmik wam się podobał. Nowa taka seria będzie na kanale. I co, no zapraszam was do oczywiście brania udziału w giveawayu. Napiszcie, czy taka seria wam się podoba. Zostawcie lajka, suba na kanale, a w opisie macie giveaway na koskę. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.